Hej, z tej strony Rabbit, witam was w drugim odcinku z nowej serii z The Sims dwa. Poza jest trochę dziwna, ale dobra. Jesteśmy w miejscu, w którym zakończyliśmy wczorajszy, boże, ostatni <laughs> odcinek. Planujemy się dorobić e, dużej ilości pieniędzy, a raczej osiągnąć... Jak wystrzeliło! A raczej osiągnąć nasz cel. W takim razie może weź ty sobie zabawę, najpierw zrób, tak żeby mieć ją. Dobrze, czy masz jakieś do awansu? Jedynie punkt mechanikala, który masz już osiągnięty. Trochę biedny jest ten dom, w sumie mamy jeszcze trochę pieniędzy, może postaramy się go jakoś domeblować w tej cenie. Dobrze, nie ma nic ciekawego, a to w miarę chyba pasuje kolorystycznie, więc kupimy sobie może to. Ej, kupmy mu budzik, żeby miał, żeby wstawał rano. O, set for work, ale super. I o którym on nas będzie budził? I don't know, kiedy on nas będzie budził. Co to są za ludzie? Dlaczego oni stoją pod moim domem? To jest trochę creepy. Cray cray. Kojarzę typa. Poznaj się z nim. Poznaj, będziesz miał jakichś znajomych przynajmniej, bo znasz już Dylana i Hanę i... Nie wiem nawet skąd ją znasz, ale znasz ją. Wiem, czy to jest przez przypadek pokojówka? Boże, nie pokojówka, e, niania. A nie możesz sobie z nim hangoutnąć się? Ile ty masz z nim punktów? Siedem. O, hangoutnij się z nim. E, biznes... Nie, ja nie chcę biznes career. My chcemy ten, architekt career. Aha, no i już minusy im lecą, bo co? Bo nie chcesz do niego do pracy? No proszę cię. Dobra, a teraz zrobimy sobie say goodbye. Teraz wszystko, co jest do umycia, to trzeba umyć. Kibel chyba też był do umycia, tak kojarzyłem. Dobrze, jak już zakończysz to, to możesz zrobić have lunch i w sumie lunch meat sandwich. Żebyś ty się tylko teraz, człowieku, nie spalił. Drugi raz nie chcę, żebyś płonął. O, <laughs> nawet tego z kuchenką nie robił, więc w sumie jakby miał spłonąć. Masz strasznie niski komfort i mi się to nie podoba. Bo nie wiem, czym ci go zapełnić. E, dobra, zrobi, zrób sobie to i może weźmy, pojedźmy gdzieś. O, zaraz taksi po nas przyjedzie. No i gdzie tu sobie możemy pojechać? Możemy pojechać do... A może w sumie tutaj? No w sumie gdzie masz niby gdzie jechać? Do warzywniaka u Gustawa to raczej niezbyt, ale Graves Greens. Dobra, jedziemy tam. Może kogoś wyrwiesz tam. Jeszcze się dorobisz swojego własnego samochodu. O, będziesz jeździł jak, jak tu z mojej rodziny. Dobrze, jesteśmy już w parku. I co my tu mamy ciekawego w parku? Może, nie wiem, popoznawaj się z jakimiś ludźmi. O, e, zakolejkuję ci coś. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj jakiegoś blondasa biznesmena. Weź poznaj, on wygląda jak biznesmen, jakiś może da ci awans. Okej, kogo my tu mamy? E, Peter Sims? Nie. <laughs> Peter Sims... Peter Sims został użyty w mojej rozgrywce prywatnej. Już jego nie spotkamy akurat. To weź sobie poznać jeszcze może tego Rodneya, Sofię. Coś tam, coś tam, Sofia. Tyn, tyn, tyry, ty, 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 tyn.
No i tyle by było. Aha, czyli nie poznasz żadnego z nich. Fajnie, że ci zakolejkowałem kolejkę. O, i on też pozna... Aha, on wszystkich pozna. To fajnie, ale chcę, żebyś poznał tylko Davida Ayana Gadadadade. Co to jest za nazwisko w ogóle? To jest nazwisko w stylu... E, kot mi przeszedł po klawiaturze. Ale ma nos. Widzicie ten nos? Czy... <gasps> Tu się w tabie nie da przybliżać i oddalać? Co ty gadasz? Nie no, serio? Nie wierzę. Jakich ja się rzeczy dowiaduję o tej grze nagle. Po tylu latach, po dwóch, moja pierwsza rozgrywka w The Sims dwa była w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Od tego czasu, jest prawie w sumie roczną przerwą, od tego czasu nie znałem tego w tej grze. Ja bardzo mało o tej grze wiem, tak szczerze. Oglądałem poradniki Merty. A możesz sobie z nim, z tym Davidem zrobić hangout? Czy nie możesz? E, czatnij se z nim. O, już masz z nim pięć, dziesięć. I już możesz pewnie z nim zrobić hangoutek. Możesz. O, oczywiście, że możesz. Chcieć to móc. No podmij się z nim, nie wiem. Chwilkę sobie pogadaj o dwudziestej. Lepiej by było wrócić do domu, bo już się pewnie rozregulujesz strasznie. Bo oczywiście ja nie posiadam moda, który cofa czas. Aczkolwiek planowałem go sobie załatwić. O, czy to jest nowa Louis? Oczywiście, że tak. Typ mnie prześladuje od, od początków mojej, mojej pierwszej rozgrywki. Prześladuje, nie wiem. Kiedyś go pewnie wplączę do mojej prywatnej rozgrywki. E, I tam go zapoznamy. No już trzeba, wrócę do domu, bo jest już ciężko. A, a to musi nawet te... O nie, jednak, jednak mu się nie zatrzymały. Jak to się ładnie nazywa? E, needs. Potrzeby, o, wiedziałem. Może weź sobie zamów coś do jedzenia, zaszalejemy. Bo mi się nie chce nic, żebyś robił. Serwis. Ale nie możesz zadzwonić, bo ktoś tarabani. To jest stara baba. Nie gadaj z tą starą babą. Hang up. Weź się rozłącz z nią. Call, y, serwis. No właśnie, zaraz mi usiądź przed tą kuchenką, będzie pożar i z- umrzesz jak w pierwszym odcinku. Niech się zamawia jedzenia. Chyba jednak nie tak. Czekajcie, czekajcie, ja się zaraz dowiem. Delivery, o, wiedziałem, że delivery. Eee, Chinese. Okej, no jestem w stanie zapalić trzydzieści simoleonów. Zrób se napa, quick nap i lecimy dalej. O, przyjechali. Juhu, przyjechali, come on, wstawaj. Wstawaj, musisz odebrać od pani Angi. Par, aż się dymi ten samochód. Aż jej się dymi samochód z wrażenia.
I idzie. Ja wyłącznie nie tych simów. Accept delivery. A nie możemy tego schować do lodówki? O nie. To zrobimy to w taki sposób. Żeby się nic nie zmarnowało. Pamiętajcie, <laughs> jedzenie nawet się nie może marnować w Simsach. Ja daję dobry przykład, jedzenie się nie może marnować. Patrzcie, niby miał quick napa, ale i tak dalej ma energię na czerwono. Jeszcze dalej, jeszcze, czy jeszcze nie? Je dalej. Clean up. Mm, Ty się spierdziałeś tam aż tak, że ten fotel dalej śmierdzi. Dobra, e, w sumie może lepiej się rano umyj, bo ty zaraz nawet nie dojdziesz do tego prysznica, już zdechniesz. Dobra, piąta trzydzieści, w sumie już powinienem wstać dawno. I robimy teraz bladder, e, brush teeth, wash face, e, take shower, bo ty idziesz do pracy. To idealnie się wyrobimy do pracy. No i tarabani. O nie, nie, unset alarm. Aż mi się przypomniało z myszki Miki. Tam było coś takiego. Tam było coś w ogóle w tej myszce Miki. To była jakaś taka myszka Miki, że tam organy, coś tam było z organami, że oni wycinali, że oni sprzedawali organy i jakiś typ chciał im wyciąć organy. Nie wiem, nie wiem, czy kojarzycie tę myszkę Miki. Ja nawet nie wiem, jak ona się nazywa. Ona, ja ją miałem na płytach. <laughs> To był, to był stary Netflix, tak zwany, płyty. E, niewiadomego pochodzenia. Boże, dłużej ty się nie będziesz myć. No kurde, zaraz to ucieknie. I co ty zrobisz? No, biegnij, budowlańcu. Architekcie w sumie. O, przecież to dzwonić, jak poszedł do pracy, ale fajnie. Ogólnie to chciałbym powiedzieć, że ja mam moda na to, że przyjaciele się muszą liczyć do kariery, bo ja stwierdziłem, że w sumie to jest jakby głupie. Czemu twój pracodawca na przykład ma ci się wtrącać w życie prywatne, ile ty masz znajomych, żeby dać ci awans? Jakby dla mnie to nie miało sensu. Dlatego ja sobie wyłączyłem tą, tą opcję. I tak to wygląda. O, wrócił. Dzień dobry. <gasps> Nie było muzyczki awansu. Aż tak jesteś nieszczęśliwy? Jeśli chcesz wiedzieć, jakie ty masz hobby, weź ty se y, Birdwatch. A jak się pouczysz mechanikala, to się będziesz cieszył, czy raczej tak niezbyt? Aha, jest w bad mood. I nie może nic. <gasps> Kotek, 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 kotek. Jeju, kotek. Jest słodki, kochany. Sake. Great. Uh, sake. Play. Finger wiggle. Play cat teaser. Play Tosin R. Tosin R. No i fun mu się podwyższa. Ej, ale ja chcę takiego kotka. Możemy go adoptować? Ja go chcę adoptować, on jest fajny. Niestety muszę już kończyć nagrywanie dzisiejszego odcinka. Ale jeżeli odcinek się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. I zostawcie subskrypcję na kanale, jeżeli chcecie widzieć kolejne odcinki z tej jakżeby wspaniałej serii. I mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!